Hejo, witam Was we vlogu z lutego, krótkiego miesiąca, ale będzie intensywnie. Marika ma urodziny, więc tak, nasza koleżanka ma urodziny, 3 dni świętowania jakieś pewnie, więc będzie się dużo działo. Ja wracam do szkoły.
Świętowanie.
<laughs>
Także zapraszamy. Judyta znalazła bardzo ciekawą rzecz.
Zarąbiste.
Wytłumacz.
Musicie strzelić w sam środek tarczy, żeby wyłączyć budzik.
Idziemy właśnie na fiutki. Paulina nam tutaj poleca. A we Wrocławiu pada stropian, bo nie stać ich na śnieg. Także o, nie wiem, czy będziecie to widzieć.
O, Judyty widać super.
U Judyty na włosach. Stropian, moi drodzy, stropian. Judy tutaj ma musielkę. <laughs>
Szero to się nazywa.
Tak, szero. A my mamy hero, tak?
Tak, tutaj ona bardziej takiego ciapatego lubi.
Ciepatego lubię.
A ja lubię białasa.
Jak rzadko chodzimy do muzeów, bo nie umiemy w sztukę. <laughs> Tak, wybrałyśmy się do naszego Legnickiego Muzeum Miedzi. Do Legnickiego to już w ogóle rzadko chodzimy, bo była wystawa pana Jarosława, tak? Jaśnikowskiego, tak?
Więc mogliście na pewno zobaczyć tam kilka przebitek. My już byliśmy kiedyś na jego wystawie, ona nas zainteresowała głównie dlatego, że tam jest dużo takich budynków z Legnicy, bo on właśnie jest z Legnicy i ta wystawa jest taka surrealistyczna, trochę science fiction, także nam się podobało. Jeśli podobało ci się.
Oczywiście. To ślepce.
Dajcie. Tak, <laughs> bo świeci. All you need is love.
All you need is love. Du, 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 du. Cza, cza, cza. Jak Pokemony.
Idę właśnie do fryzjera. Po raz drugi w moim dorosłym życiu do innego niż zazwyczaj, bo zazwyczaj chodzę do takiej pani, co po prostu farbuje mnie moimi drogeryjnymi farbami, więc ja kupuję po prostu, ona mi to nakłada. Bądź farbuje mnie mama, jak jest. No ale postanowiłam gdzieś tak przed ślubem sobie sprawdzić, jak będę wyglądała, <laughs> jak będę miała fryzjerską farbę nałożoną. I też liczę na to, że ona będzie mi się mniej spłukiwać, bo jak widzicie, ja jestem blond, a farbowałam się jakiś miesiąc temu. Także nie wiem, czy to kwestia ziołowych szamponów, których ostatnio używam, ale ten mój rudy bardzo się spłukuje. Więc trzymajcie kciuki. Unboxing! Przyszły paczuchy od Empiku, a tutaj chyba od wydawnictwa Relacja, więc może od tej paczki zaczniemy. Jest to pierwsza współpraca z tym wydawnictwem. Mam nadzieję, że będzie owocna. Dziękuję bardzo za tą paczuszkę. Już Wam pokazuję, co to jest. Ktoś tutaj się skrada domofonem. Piesek ze spacerku. I jest to bardzo cieniutka książka. I to jest chyba tego samego autora, który napisał Before the Coffee Gets Cold. I to jest fotograf utraconych wspomnień. To ma szalenie ciekawy opis, więc tutaj Wam tylko tak zrobię, żebyście mogli sobie zatrzymać, bo tak jak mówię, goni mnie domofon. O, jak cute! Gdybyś miał wybrać jedną stopklatkę ze swojego życia, co wybierzesz? I tutaj mamy taką właśnie stopklateczkę. Także, no jak widzicie, ona nie jest bardzo gruba, ale niezwykle się cieszę na tą książkę. A druga to jest paczucha z Empiku, którą zamówiłam sobie sama. Już dwie! I tu mamy wszyscy jesteśmy łotrami. Myślałam, że przyjdzie tylko ona, ponieważ z tej strony Sam ma swoją premierę 7, ale to faktycznie to już po. A zamawiałam jeszcze przed. Widzicie tą okładkę? Jest przepiękna.
Pewnie w jakimś update'cie Wam opowiem o tych książkach więcej, jak będziemy gdzieś tam z Judytą się dzielić już czytaniem. Dostałam pierwszy prezent urodzinowy! Zobaczcie, jaki torcik piękny i takie naklejeczki. A tu mój adres, nie, to Patrycja. Wyblurujemy. Tak więc muszę to jakoś otworzyć tak, żeby tego nie zniszczyć, bo tu chyba Patty rysowała sama. Także widzicie, jaka zdolniacha. Cóż ty tam napakowałaś? Dobra, ta część z tortem jest nieuszkodzona, także to sobie po prostu wytnę i schowam, bo mam taką, nie wiem, czy wy też zbieracie różne kartki okolicznościowe, czy jakieś zaproszenia weselne, chrzcinowe i te sprawy, ale ja zbieram. Uuu, już widzę coś, co chyba Patrycja zrobiła własnoręcznie. Ja to sobie tego wyciągnę, pokażę Wam tylko, że mam taką stertę małą. Dobra, chyba wszystko. Uja! Tak! To Patrycja na pewno robiła własnoręcznie i jest przecute. I to jest lizaczek z Honeydukes. Zobaczcie. Ale jest taki ładny, że jakby chciałabym go zjeść, ale wiem, że nie jest do zjedzenia. Nie wiem, czy to jest z modeliny zrobione. Daj znać. Dobrze, i zobaczmy, tutaj jeszcze mamy cute naklejeczki z kociołkiem i z sową. Proszę mi tu wyostrzyć. Bardzo ładne. Nie wiem, czy wy też macie ten problem z naklejkami, że jakby ja nie mam ich gdzie naklejać, a raczej szkoda mi ich gdzieś naklejać i sobie też jakby zbieram do osobnego woreczka. Nie wiem, czy to ja jestem po prostu dziwnym człowiekiem, ale no ja nigdy też nie byłam taka, żeby naklejać na przykład na laptopa. I piękna karteczka urodzinowa, oczywiście w kształcie tortu, który miał Harry od Hagrida, który dostał Harry od Hagrida. I dziękuję bardzo, dziękuję za ładne życzonka. Co tu jeszcze jest? Mamy kopertę niebieską, znowu ze znaczkiem Honeydukes, a tutaj coś takiego ładnego. Więc zaraz zobaczymy, co mi tu to światło wariuje. Cóż to takiego, cóż to takiego? Uuu, jakie to ładne! Czy to jest z Londynu? Bo Patrycja teraz była w Londynie, wiecie? W Warner Bros. Studio i nie tylko. I tu jest taka kartka. Staram się tak, żeby to światło się nie odbijało. Puchońska z badgerem, Boże. Borsukiem, nie mogę się wysłowić dzisiaj. Tutaj właśnie są z tej strony takie ładny print z Hogwart Expressem, z krzywołapem, żabą. Jest tutaj bardzo dużo jakby drobnych gdzieś tam elementów. A z tej strony mamy zmieniacz czasu i tutaj podobne też na taki tył, a tutaj jest Lupin. Bardzo lubię profesora Lupina, generalnie jestem fanką Huncwotów. Dajcie znać w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony Huncwot. O, i tutaj też muszę jakoś to tak otworzyć, żeby nie zerwać Patty, co ty zrobiłaś.
No, nie mogłaś poślinić? <laughs> Przecież... O, dobra, uda mi się? O, udało się. O matko, co tu jeszcze tyle rzeczów? Herbatka, herbatka zawsze musi być. Uuu, a co to? Card holder, the Quibbler. To jest na pewno z Minelimy, o mój Boże. Ale czym jest card holder? <gasps> Czy to, Jezu, czy to jest naprawdę? Bo ja wiecie, ja nie wiem, ja się nie ogarniam z różnymi jakimiś gadżetami, co czemu służy. Czy to jest na karty jakby do bankomatu? Jeśli tak, to jestem przeszczęśliwa, bo planowałam coś takiego sobie kupić. Pozwolę sobie to tak tu otworzyć najpierw. Tak wygląda przód. Tutaj mamy taką karteczkę. I żeby to wyciągnąć. No tył jakby, no cały design wygląda jak no, <clears throat> Quibbler, czyli żongler, jak gazeta. Tak, i tutaj możemy sobie schować dwie karty. Także w sumie może mi się to przydać, myślę, bo raczej chyba będę z tego korzystać. Szkoda byłoby mi, żeby to sobie gdzieś tam leżało, bo jest to, ja lubię rzeczy użytkowe. Wsadzić sobie tutaj nawet właśnie czy jakieś karty takie, wiecie, do sklepów lojalnościowe, albo bankomatową i dowód, bo ostatnio jakby, no ja nie wiem, ja już jestem osobą, która nie nosi za bardzo ze sobą dowodu, bo wszędzie po prostu płacę tylko kartą. No i to jest błąd, bo czasem trzeba tego dowodu. I dostałam jeszcze ładną kartkę Merry Christmas. No tak, bo to jeszcze świąteczno-urodzinowy prezencik, więc tutaj mamy cały hymn, no, Christmas Carol. Kolendę, tak. I tu Wam nie będę czytać, bo to, ale jak ona to zrobiła? Jak to jest ołówkiem napisane? Wygląda jak, wiecie, jakby taki stary pergamin, więc to jest chyba jakby nadruk, ale tutaj to chyba jest ołówkiem, tak mi się wydaje. W każdym razie jest to pięknie napisane i już widzę, że są tutaj przepiękne życzenia, także dziękuję Ci jeszcze raz bardzo, kochana moja. Zazdroszczę Ci tego wyjazdu, mam nadzieję, że będziemy się równie dobrze bawić, jak pojedziemy razem, bo planujemy właśnie z Patrycją z Mugolskie Czary i z Wiktorią Popświadomość wycieczkę do Londynu, ale to dopiero na jesień, gdzieś w okolicach Halloween. Także trzymajcie za nas kciuki, nie wiem, które palce, żeby nam się udało. Mamy dzisiaj walentynki, także wszystkiego dobrego, kochani. Ja idę sobie właśnie na paznokcie, żeby z tych awatarowych zrobić właśnie może coś bardziej zakochanego.
Co to jest, Hektorki? Co to jest? No co to jest? Co to? Co to takiego? Także jak widzieliście, troszkę świętowania gdzieś tam było, ale luty właśnie jest krótki, więc szybciutko zleciał. Co dostałam na urodzinki? No to widzieliście, od Patrycji dostałam małą paczuszkę z taką ładną z Minalimy, jak to się mówi, takim holderem na karty? Na kartę kredytową, coś tamtego, bardzo ładne.
Nie. Etui?
Dostałam takie etui od mamy interaktywną sowę Hedwigę. Jest cały film o Hedwidze, jak ona działa, więc gdzieś tutaj dostaniecie odnośnik. Od ludziów z mojej pracy po prostu wiedzą, co mi dać, także karta podarunkowa do Empiku, więc myślę, że z Judytą zrobimy jakieś duże zakupy i nagramy dla Was haul <laughs> zakupowy, oczywiście książkowy.
No i dużo, dużo jeszcze dużo innych rzeczów, za które sobie, znaczy pieniążków, za które sobie kupię po prostu Hogwarts Legacy, tak. I od mojego Karola jeszcze będziemy jechać po Instaxa, tak, więc bardzo wszystkim dziękuję, było bardzo miło. Judy, a Ty jeszcze pochwal się książką, jaką dostałyśmy we współpracy z wydawnictwem literackim.
<laughs> Proszę bardzo. Kiedy kobiety były smokami, Kelly Barnhill.
Barnhill. Mhm.
Tak, ja już jestem po lekturze, Marika jeszcze przed. Generalnie mi się bardzo podobała książka. Zakończenie trochę dla mnie może mało logiczne, chociaż się z tego spodziewałam i nie do końca mi się podobało, ale nie na tyle, żeby rujnowało mi to książkę. Mówię, gdzieś tam powiedzmy się tego już spodziewałam, ale bardzo fajna książka.
Także ja się zabieram zaraz za nią, bo teraz kończę jeszcze fotografa utraconych wspomnień.
No nie będę spoilerować tutaj, jak Marika nie czytała, więc...
Jeszcze byliśmy w bibliotece jednej, drugiej, więc sobie jeszcze wypożyczyliśmy książkę, jakby nam było mało, więc marzec pod znakiem intensywnego czytania. Ale dzisiaj to już wszystko. Dajcie znać, jak Wam zleciał luty, co porabialiście w tym jeszcze takim zimowo-pluchowym miesiącu. Pa!